Powiatowy Zespół Szkół i Placówek Specjalnych to nie tylko miejsce, w którym dzieci znajdują kompleksową opiekę. Ambicją jego kadry i dyrekcji jest przekazywanie swoich doświadczeń innym specjalistom czy podmiotom. Stąd właśnie wzięła się październikowa konferencja pod nazwą Autyzm – skuteczna edukacja, jaka odbyła się w legionowskim ratuszu. Ale znalazł się jeszcze jeden powód. Była nim kolejna przyznana zespołowi rekomendacja Gdańskiego Instytutu Wspomagania Rozwoju Dziecka.
Postanowiliśmy zorganizować konferencję i po prostu podzielić się tą radością, która dla nas była wtedy bardzo, bardzo ogromna. Po raz drugi otrzymaliśmy rekomendację, czyli jesteśmy placówką, która jakby realizuje najwyższe standardy instytutu, który jest repliką uczelni w Princeton. Chcemy się dzielić z Państwem skutecznymi rozwiązaniami popartymi wiedzą i badaniami naukowymi. Konferencja, która dzisiaj będzie, Autyzm, skuteczna edukacja, na pewno będzie też odpowiedzią dla rodziców, dla dyrektorów, dla specjalistów, dla lekarzy, bo też mamy takich zarejestrowanych. Będzie odpowiedzią na nurtujące ich pytania, w jaki sposób prowadzić terapię, skuteczną terapię dziecka ze spektrum autyzmu.
Tych dzieci jest coraz więcej i te dzieci z tą diagnozą trafiają do naszych placówek edukacyjnych. Z najnowszych danych ze Stanów Zjednoczonych wynika, że już jedno dziecko na 44 ma diagnozę spektrum autyzmu. I ta konferencja ma na celu jakby zapoznanie uczestników z tym, jak można pomagać skutecznie.
Chcąc uczestnikom legionowskiej konferencji to ułatwić, jej organizatorzy zadbali o to, aby przekazywana przez prelegentów wiedza była gruntownie sprawdzona w praktyce.
Skuteczna edukacja to taka, która wie, jakich używać technik uczenia, jakich metod. I my będziemy tu mówić o stosowanej analizie zachowania, jako o takiej dziedzinie, która ma podstawy naukowe. To jest prawo każdego dziecka i każdego rodzica, żeby jego dziecko w placówce edukacyjnej otrzymała taką pomoc, która rzeczywiście zmieni jego życie na lepsze. Że dziecko nauczy się takich umiejętności, z których będzie korzystało do końca życia. Że rodzic będzie wiedział, jak postępować, jak pomagać dziecku w sytuacjach trudnych.
A działająca w Legionowie placówka ma ambicje walnie się do tego przyczynić.
Chcemy, drodzy Państwo, żeby powiat legionowski był miejscem, w którym osoby ze spektrum autyzmu otrzymują pomoc, edukację i właśnie te ciepłe serce. Chcemy również przedstawić, abyście Państwo zobaczyli, że w Legionowie, w powiecie legionowskim jest miejsce, przedszkole specjalne, w którym pracuje znakomity zespół ludzi oddanych, Profesjonalnie do tego przygotowanych, bardzo mocno zaangażowanych w to, co robią i ludzi, którzy chcą się z Państwem podzielić wiedzą, doświadczeniem, umiejętnościami.
Podzielić co najmniej tak chętnie jak miejscy włodarze salą widowiskową ratusza.
Temat autyzmu jest cały czas tematem trochę niszowym, trochę tabu. Osoby, które dotyka ten problem, starają się go ukrywać, izolują się nawet od swoich znajomych i społeczeństwa. Dlatego niezwykle istotne jest, aby o tym mówić, żeby uświadamiać, a szczególnie ważne jest, abyśmy mieli specjalistów, którzy są wykwalifikowani do tego, żeby osoby z zespołem autyzmu wyselekcjonować, zdiagnozować oraz podjąć właściwą terapię.
Im wcześniej się to uczyni, tym dla malucha lepiej.
Już w momencie, kiedy rozpoczyna chodzenie, czyli zaczyna nie raczkować, ale chodzić, już wtedy można diagnozować dziecko i już wtedy poprzez różne testy wystandaryzowane można określić, jaka jest sfera zaburzeń. A oczywiście czym wcześniej dziecko po diagnozie rozpocznie terapię, tym są naprawdę kilkudziesięcioprocentowe efekty poprawy funkcjonowania dziecka w społeczeństwie.
Czego dowodzą wychowankowie przedszkola specjalnego świetnie radzący sobie w szkole i dobrze współpracujący z innymi dziećmi. W opinii specjalistów tzw. edukacja włączająca jest jednym z kluczy do terapeutycznego sukcesu.
Coraz więcej mówi się właśnie o tym, że wysoko funkcjonujące dzieci właśnie powinny trafiać do edukacji włączającej. Jak najbardziej z tym się zgadzamy. Natomiast właśnie też ta szkoła, która włącza dziecko w grupę rówieśniczą, musi być do tego przygotowana, żeby takie oddziaływania zakończyły się po prostu sukcesem, a nie porażką. I nam na tym najbardziej zależy. Sukces jest potrzebny dziecku, ale też kadrze pedagogicznej, bo jak widzi, że twoje oddziaływania przynoszą fajne efekty, że dziecko sobie radzi, że się rozwija, no to nic, nasze nauczycielskie serca wtedy też rosną, jest wtedy duża radość.
Konferencja Autyzm Skuteczna Edukacja potwierdziła konieczność wymiany doświadczeń oraz ciągłego rozwoju specjalistów z tej dziedziny. Stąd właśnie wziął się pomysł na laboratorium terapeuty, czyli ofertę Powiatowego Zespołu Szkół i Placówek Specjalnych dla okolicznych nauczycieli, psychologów i logopedów.
Będzie to przestrzeń do rozmowy, do dyskusji o potrzebach dzieci ze spektrum autyzmu, ale również chcemy, aby była to przestrzeń do rozmowy na temat wyzwań, które są stawiane przed nauczycielami. Dzieci ze spektrum autyzmu są bardzo różne, więc musimy bardzo jakby indywidualnie podchodzić do terapii każdego dziecka. Chcemy mówić też na tych spotkaniach o metodach i o technikach, które mają bardzo Dużo dowodów, które potwierdzają jakby skuteczność tych naszych działań, tak? I tą swoją wiedzą, tym doświadczeniem nasz zespół nauczycieli, terapeutów z przedszkola specjalnego chce się dzielić, chce pomagać, chce mówić też o tych rzeczach, które gdzieś tam pomagają w naszej pracy i są po prostu skuteczne.
A skoro tak, wręcz należy zrobić z tego wszystkiego użytek.